Znajdujemy się w województwie kujawsko-pomorskim w miejscowości Bruki Unisławskie, na polu produkcyjnym, gdzie rośnie nasza nowa odmiana, odmiana Monrello. Odmiana segmentowana typowo na jesień. Dziś jest piętnastego października. W rok dwa tysiące piętnasty był bardzo, bardzo stresowy dla, dla kalafiora, dla brokuła. Jesteśmy już po pierwszych przymrozkach gruntowych, które miały miejsce w pierwszej dekadzie października. Nie, tak jak, tak jak w całej, w całej Polsce, taki i teren województwa kujawsko-pomorskiego bardzo mocno był tutaj niedosyt wody, susza i, i te warunki stresowe w zasadzie od nasadzeń letnich do zbiorów jesiennych tutaj ta odmiana musiała odczuwać. Odmianę Monrello polecamy do sadzenia koniec czerwca, początek lipca. Wówczas zbiory przypadają na końcówkę września, początek października. Kolejną cechą wyróżniającą tą odmianę jest doskonała jakość dla przemysłu. Wyrównany, drobny pączek, bardzo zbita róża, z powodzeniem jeszcze mogłaby pozostać na polu i, i dobrałaby jeszcze masy. Doskonale odmiana różyczkuje się, mimo że naprawdę y, kształt y, i zbitość jest, y, jest doskonała. Moi drodzy, y, odmiana Monrello y, wprowadzona w tym roku doskonale uzupełnia nasz asortyment w brokule. Uzupełnia naszą odmianę Monaco, uzupełnia odmianę Batory. Odmianę Monaco, jak i również odmianę Batory pozycjonujemy na okres wiosenny, nasadzenia wiosenne, nasadzenia letnie. W przypadku odmiany Monrello jest to odmiana typowo na jesień, nasadzenia koniec czerwca, początek lipca, zbiory koniec września, początek października. Odmiana Monrello, tak jak wspomniałem, doskonale nadaje się dla celów, dla celów przemysłowych na różyczkę, jak również pod wymogi świeżorynkowe w sprzedaży w całości. Charakteryzuje, co, co takie, co charakteryzuje, co daje plusy odmianie Monrello.
Bardzo ładna grzyb, bardzo ładny grzybkowaty kształt, wyrównany, wyrównany pączek. Mało liścia, dzięki czemu bardzo szybko możemy przygotować towar do, do owinięcia. Zbita, zbita bardzo ładnie grzybkowata, zbity, zbity grzybkowaty kształt. To jest co, co charakteryzuje Monrello. Tak jak już wspomniałem, brak przerastania liściem w okresach tych bardzo stresowych, wrześniowych, październikowych, gdzie w tym roku był to bardzo duży problem.